Pytaliście o bike checka, to robimy bike checka. Dzisiaj odpowiem wam m.in. na pytanie, dlaczego włożyłem do tego roweru taki tani hamulec na przód, a drogi na tył. I na te i inne pytania odpowiem wam w dzisiejszym filmie, także oglądajcie. Koniecznie wbijcie na naszego Instagrama. Wstawiamy tam często zdjęcia naszych byłych rowerów, naszych byłych projektów i możecie komentować, kontaktować się z nami, także podajcie. Dobra, tak zaczynając od przodu. Amortyzator to Fox Kashima z goleniami 34 mm. Został on obniżony ze 160 mm na 130. Jeżdżę na dużym ciśnieniu i na tym mniejszym skoku na pewno mniej się ugina, także jest przyjemniejszy do stopali. Jeśli chodzi o koła, to zostały one wyciągnięte ze speca demo. Z przodu zmieniłem piastę na 15, dlatego że amortyzator jest pod ten standard. Są bardzo wytrzymałe, wiadomo, są do dużo cięższych zastosowań niż ja je używam. Założyłem na to opony maxxis Hookworm. Wiadomo, są ciężkie, można je zastąpić Crazy Bobami, które nie są dużo mniej przyczepne, ale wybrałem te. Dętki to jakieś Continentale. Z przodu siedzi u mnie taki dosyć tani hamulec MT200, jest on w pełni wystarczający. Jeśli ktoś tam pakuje jakiegoś czterotłoka na przód do stuntu, to myślę, że to nie ma większego sensu. Dobre klocki, dobra tarcza, u mnie to jest G2CS i jest naprawdę wystarczający do jazdy na przednim kole. Z tyłu natomiast to jest Saint M820 na klockach metalicznych z tą samą tarczą. Mocy jest dużo, także nawet nie potrzebuję 203, tym bardziej, że nie chcę obciążyć tej ramy, bo jest ich coraz mniej i coraz częściej pękają w tych miejscach. Starałem się dobrać nawet tutaj takie szczegóły jak te złote śrubki, żeby pasowały pod kolor tych naklejek. Nie są idealnie dobrane, ale pasują mniej więcej. Teraz przejdziemy do kokpitu. Kierownica to Rental Fat Bar. Jest dosyć lekka i nie boję się o jej wytrzymałość na bar ride'ach i tak dalej, chociaż dużo tańsze kierownice też dają radę. Mostek jest od firmy NS Bikes w takim dosyć ciekawym malowaniu. Myślę, że ciężko byłoby znaleźć mostek bez samodzielnego malowania, żeby pasował do tej okleiny. Gripy to Dartmoor Icon. Zależało mi na skręcanych gripach, dlatego że w trakcie jazdy w deszczu te zwykłe kręciły się wokół kierownicy. Są w miarę wygodne, dużo odcisków nie robią, ale troszeczkę robią. Antyreklama <laughs> Dartmoora. Stery nie są jakieś wyjątkowe, złożyłem je z tego, co akurat znalazłem w garażu. Tylko górne łożysko jest nowe, ale nie ma luzów, nie strzelają.
I spisują się dobrze, więc nie zamierzam ich wymieniać. Przejdźmy teraz do najważniejszego, czyli ramy. Kupiłem ją w opłakanym stanie, wypiaskowałem pistoletem do sprężarki. Pan z Greenleaf Club zaprojektował takie wlepki na podstawie oryginału. Wyszły naprawdę nieźle. Są bardzo podobne i ciężko zauważyć jakiekolwiek różnice, patrząc na to tam z odległości metra dwóch. Wybrałem ten czarny lakier z grubym ziarnem z Volkswagena Polo. No później na to nakleiłem te wlepki właśnie od Greenleaf Club i na to nałożyłem dwie warstwy klaru, tak żeby w razie polerki nie zetrzeć kiedyś tej warstwy. Także myślę, że kolorystycznie wyszedł dosyć ciekawy projekt i z tego co wiem, to na razie jest jedyny w tym malowaniu. Dobra, korby to Shimano Deore XT. Są dosyć lekkie i w sumie zależało mi na wyglądzie, a nie wyglądają źle. Pedały to Dartmoor Cookie. Dlaczego nie aluminiowe platformy z pinami? Dlatego, że moje piszczele ich nie lubią. I z tej strony, przechodząc dalej do napędu, jest 10-rzędowy, zbudowany na przerzutce Shimano Saint z manetką Z. Kaseta to Sunrace. 38 zębów na tej największej koronce. Blat to Dartmoor Totem 34 z zastosowanym napinaczem, żeby łańcuch dość, dość często mi spadał i na pewno ułatwia sprawę w trakcie wykonywania jakichś takich bardziej agresywnych trików. Sporo osób pytało o oś pod pegi i siodło. Oś dotoczył mi tokarz. Jest to oś o średnicy 10 mm z gwintem po bokach. Wkładam na nią pegi, skręcam nakrętkami i rower się staje bardziej funkcjonalny. A siodełko to Velo 7034 obite skórą. Skórą z kurtki. Z dołu przybiłem to zszywkami, tak jak to było robione oryginalnie w tych siodełkach. I jest naprawdę przyczepne. To tyle mam do powiedzenia o swoim rowerku. Mam nadzieję, że podsunąłem wam jakieś pomysły na budowę swojego. Niezależnie czy to ma być budżetowy, czy już jakiś taki bardziej profesjonalny. I to tyle. Na razie.